Ludziska, to jest kolejny odcinek. No jak obiecałem w poprzednim odcinku, że w ramach przeprosin nagram dwa odcinki. Już jeden nagrałem, to będzie drugi. Dobra, to zaczynamy. Spróbujemy odbić tego doktorka. Jakby coś, to w opisie macie link do poprzedniego kanału, do poprzedniego odcinku, do kanału mojego kolegi Patryk Team. No cóż, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Zabijamy, zabijamy. Postaramy się pocisnąć. Uwaga, ktoś tu jest? Jest clown. Jakiś mocny on był. Tu chyba dwa zombiaki wyjdą. Nie. No nie, bomba, bomba, bomba. Trzeba ją zabić, dobra. Udało się. Dobra, tych zombiaków trzeba zabić. Dobra, jakoś tam nam idzie. Clown. Dobra. O nie, ta mocniejsza bomba. A tu jest o ta, ten człowieczek. Jeszcze oni idą. No nie, będzie ciężko. O nie. Szybko, szybko. Dobra, dostaję. Jeszcze tam. Jeszcze tam. Trzeba pocisnąć. Dobra, przepraszam za to. Już gram. Nic się nie stało. Dobra. Zombie. Dobra, ciśniemy tam z tyłu. O nie, bomba. Trzeba ją zabić szybko. Ratować naszego. Tego i teraz tego. Dobra. Z tyłu jeszcze idą. Kurde, jaka to ciężka fala. Dobra. Nie! Sio, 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 sio. Sio, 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 sio. Dobra. Nie, szybko, szybko idź. Doktorku, idź szybciej. Błagam cię, idź. Idź. Musimy to przejść. Idź, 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 idź. Dobra, dobra. Już prawie. Doszedłeś? Jest, doszedł. Jest. Jest. Udało nam się. Zdobyliśmy doktorka. Jest super. Gitara się ma. Dobra, trzeba amunicję podlepszyć w tej broni. No bo jak wiecie, sami jest cienko z tą amunicją. Dobra, ale z shotgunem wraz gramy. Dobra. I teraz lecimy sobie w... O, tu boss teraz będzie. O nie, to silny boss. O nie, będzie hardkorowo z nim.
Dobra, sobie zagramy, tak? Może nie, od razu na bossa lecimy. Postaramy się zabić, tylko tym razem. Tylko że muszę zmienić oczywiście broń na tą broń. To jest o wiele mocniejsza od tamtej, od shotguna tego. Dobra, uwaga. Jedziemy. Zdobędziemy miniguna, musimy go kupić sobie. O, mam pomysł, może na miniguna teraz sobie pozbieramy. Dobra. Musimy to przejść. A to... Czemu to ten? Myślałem, że to będzie ten najsilniejszy. A no tak, ten najsilniejszy będzie po tym bossie. Dobra, to tego pokonujemy. I się cieszymy. Ale fajnie, miniguna zdobędziemy. O nie, o nie, o nie. Dobra, nie bije nas, na szczęście. O nie, o nie, o nie. Dobra, nie bije, nie bije. To my strzelamy szybko, szybko. Dobra. Dostał tej furii. Jest dobrze. Znaczy lecimy z tą falą. O nie, nie, się ode mnie. Teraz mi nie przeszkadzać. Jeszcze jestem bardzo, bardzo skupiony. Proszę mi nie przeszkadzać. Dobra, o nie, o nie. Teraz te mini będą biegły. O, tu sobie staniemy, o. I nas nikt nie zaskoczy. O, dobra, niech tam sobie idą. Nie, nie, uciekać, uciekać, uciekać szybko. To postawimy sobie to. A bossa, gdzie jest boss? No bossie szybko pojawia się nam tutaj. Jest, dobra, strzelamy, strzelamy. Szybko, jest! Pokonaliśmy go. Dobrze. Zdobyliśmy miniguna. Ja, no to musimy. Nie ma bata. Musimy go kupić. Zobaczcie, co to jest, jakie piękności. Dobra, zdobywamy go. Musimy i to koniecznie. Ile on kosztuje? Czekajcie, o, on tutaj jest. 50 tysięcy. U, to trochę to potrwa. Ale dobra, walczymy. Będziemy walczyć. A nie, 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 nie. Teraz musimy... Nie to, no znowu nie to. Czekajcie. Muszę się ogarnąć. To. I se tą broń bierzemy. I se ulepszamy damage. I dobra. I teraz lecimy z falą. Dobra. Z szefunciem lecimy.
Dobra. Lecimy, lecimy. Musimy to ugrać. Co wypadło? Nic. Lol, nic nie wypadło. Co za beznadzieja. Strollowali nas. Dobra. Pociśniemy go na luzie. Oj, zombiaczek jakiś. Oj, drugi zombiaczek. A tam hajs wypadł, tylko się długo regenerował. Dobra, my nadal do niego strzelamy, idziemy po hajsy. Dobra, zebraliśmy i teraz wracamy do naszego kolegi. W głowę, w głowę, w głowę. Dużo będzie tracił. Zobacz, jak widzicie, tu kolega ma też silną broń. Sobie postrzelamy o tutaj. Dobra, dobra, nawalamy. O, musimy to ugrać, musimy. Musi nam się to udać. Dobra, ale na luzie to ugramy. Jest! Udało nam się. Nie idź tam. Dobra, ugraliśmy, pięknie. No, ciśniemy. Dobra, jeszcze ze dwie walki i kończymy. I sobie dwa razy tu zagramy. Misję dwa razy, a co? Dobra, lecimy. O, co jest w tej skrzynce? Hajs też się przyda. Co jest w drugiej? Też hajs, też się przyda. Uuu, jaki my bogaci będziemy. Dobra, strzelamy w nich, strzelamy. Tu jeszcze bombka. O, koledzy. Koledzy. Nasi koledzy. O kurcze. O kurcze. O. I ty. O nie, bomba, bomba, bomba. Dobra, zabiliśmy bombę. Tu jest jeszcze nasz kolega. Tam daleko jeszcze nasza koleżanka jest. Tu giniecie. Tam dalej, jeszcze poginęli, dobra. Tu jeszcze idzie. A! Dobra, zabijamy, zabijamy. No nie, bomba leci, bomba leci. Dobra, pokonana. Tego. Nie, nie, nie. Ale bomba biegnie. Nie.
Dobra, musimy trochę stąd odejść. Przydałoby się chociażby. Dobra, cyk, cyk. A nie, a, bomba, o, no nie, nie możemy tego przegrać. Zobaczcie, ile mamy HP. Nie, nie, nie. Dobra. Tyk, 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 strzelamy, ugramy to. Musimy to ugrać. Jest, ugraliśmy, to dobra. Jest bardzo dobrze. Teraz jeszcze jedna fala i kończymy. Dobra. Oto. <clears throat> Jaka mapa przerażająca normalnie. Wiecie co? O, my sobie tam pójdziemy, a co? Nie, to nie tutaj, tak skręcające. Nie, to tu. To idziemy, idziemy, tak, to tutaj, to tutaj. A nie, to nie tutaj, a nie. Przegramy to pewnie tutaj, jak tu weszliśmy. Ale chwila, możemy wyjść. Nie, póki ich nie ma, póki ich nie ma. Jest, udało nam się wyjść. Teraz tu zabijamy. O tu, jeszcze tych. Dobra, biegniemy tutaj, nie ma wyjścia. Nie ma bata, super. I tyk, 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 tyk. Już z nami szans nie mają. Jakby co, na tej mapie to jest zawalista kampa. Jeszcze tam jest na górze taka fajna kampa. O, zaraz wam pokażę, poczekajcie, tylko się wydostaniemy stąd. O. O, tutaj jeszcze jest ta fajna kampa. Pokażę wam dlaczego. Idziecie na samą górę. Jak macie daleko strzelającą broń, sobie tu stajecie, tylko strzelacie. A oni nie mają was szans, nawet szans dopaść. O, i widzicie? Easy. No może trochę amunicji stracicie, ale z tą bronią to na pewno dużo was nie będzie kosztowało. O, tak o, pomalutku strzelajcie. To w każdego traficie na pewno. Dobra, walimy. I to z całej palety. Dobra, trochę podejdę, bo nie chce mi się aż tak długo tego odcinka robić. Tutaj, na nich, na nich, na nich, na nich. Dobra, o, dobra. O nie, clown, clown. Bijemy, bijemy. Dobra, szans z nami nie mają. Wiadomo, że to wygramy. O nie. O nie, ty, o kurde, jeszcze mamy szansę to przegrać, kurde. Jeszcze druga bomba by się tu zrodziła i już przegraliśmy. Nie, my nie tacy słabi, co nie? Dobra, ciśniemy tamtych. Kurde, no wkurzyłem się.
Wkurzyłem się, bo to tak długo trwa. Ta jedna fala tak długo trwa. No w końcu. Jest! Yeah! Dobra. To by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, dawajcie łapeczki w górę i klikajcie soczyste dzwoneczki. No i ja się żegnam. Cześć!